Jeżeli ktoś myśli, że tuje brabant rosną 3-4 metry, no to niech zwróci uwagę no tutaj na krzewy. Tam to nawet nie wiem, ile będzie mieć, ze 12 metrów. Tutaj skrócimy. A jak widać, tniemy z drabiny pod krzesywarką. Jeżeli byśmy nie mieli, no to sekator do grubych konarów. Jadę tutaj bez żyłki, za wysokie krzewy nawet nie byłoby jak rozwinąć tej żyłeczki przy takich wysokich krzakach. Przytniemy. Bez żyłki. Takim oto urządzonkiem. Potrzesywarka z Husqvarny. Jak widać, przycinamy jakieś 1,20 m. Tu je później podrównamy. Podrównamy zwykłymi nożycami. Jak nie mamy, no to sekator, jedziemy na razie na oko. Jeszcze nie mam tego moich statywów, o których tam mówiłem w którymś filmiku, że będę miał do cięcia góry, ale myślę, że w czerwcu powinienem się zaopatrzyć. Także jedziemy z tematem. Przy użyciu takiego urządzonka szybciej schodzi nam cięcie tych krzaków, jak przestawianie drabiny. Także jak mamy jakieś duże krzaki, można się zaopatrzyć w takie urządzenie. Niekoniecznie musi być na baterię, z jakiejś tam firmy można kupić marketówkę. Bardzo nam to ułatwi, tak jak widać, takie haratanie byków, które mają pewnie z 8 metrów. Tak jak widać, takie konarki bez najmniejszego problemu. To urządzonko harata. Tniemy na razie na oko, tak jak widać. Dużo wystaje takich drobnych pędów, to już trzeba będzie nożycami równać. Dużo już w swojej karierze przycinałem tu, ale chyba takich dużych to jeszcze chyba nie skracałem. Tak jak tu widać, chyba z 2,5 metra konary. Szczerze powiem, jakbym miał to ciąć piłką, czy mordować się jakimś sekatorem, to bym się nawet nie podejmował.
Robinia 3 razy 12, no to widać, jak wygląda przy takich krzakach. Zeszło może z 15-20 minut. Wszystkie tuje mamy przycięte. Jak widać, konarów jest pieron. Teraz weźmiemy nożyce, podrównamy wszystkie boczne odstające kikuty. A jest po robocie. Już roboty. A już tuje mamy z głowy.